Dobra, teraz zaczekam. Teraz! Yes! Ja pierdzielę! Mówiłem, nie wolno się poddać, widzę! Nigdy! Nigdy w życiu, słyszysz to? Nawet jak pierwszy raz ci nie wyjdzie, lecisz twarda bania! Jezu, jestem taki dobry. Oh my god, bro. O, ja pierdzielę. To najlepszy na świecie. <laughs> Jak klipuję, to mam koronę. Widzisz to, co ja mam na bani? To teraz będą wszyscy się na mnie fokusować. O ja pierdzielę. O, gościu pikawa mi jebnie zara. <laughs>
Jak ktoś mówi, piszą, że są, nie ma, nie ma, u mnie nie ma.
Serwery? Oski 1 Fortnite tam refreshuje.